Lech Poznań w trzeciej rundzie eliminacji Ligi Mistrzów stoi przed trudnym zadaniem. Na drodze Kolejorza jest mocna Crvena Zvezda Belgrad. Serbowie przylecą do Polski z ekipą pełną doświadczenia, piłkarzami wartymi miliony i z przeszłością w najmocniejszych ligach Europy. Crvena Zvezda ma w swoich szeregach wielu piłkarzy znanych szerszej publice. Jedną z największych gwiazd zespołu z Belgradu jest Marko Arnautović, trzydziestosześcioletni napastnik, który rozegrał ponad sto meczów w Premier League, a także występował w Interze oraz Bolonii. W dwa tysiące siedemnastym roku kosztował dwadzieścia dwa miliony euro, przechodząc ze Stoke do West Hamu, a w barwach Nerazzurrich dwukrotnie sięgnął po Mistrzostwo Włoch. Obok niego ofensywne skrzydła wspierać będzie Nemanja Radonjić, który grał w Olympique Marsylia, Torino i Benfice. Serb kosztował ponad dwanaście milionów euro, gdy w dwa tysiące osiemnastym roku przechodził do Marsylii. To zawodnik niezwykle dynamiczny, który potrafi przesądzić o losach meczu jednym rajdem. Kolejnym mocnym punktem środka pola jest Rade Krunić, trzydziestojednoletni Bośniak z przeszłością w A C Milan. W barwach Rossonierich, którzy zapłacili za niego blisko dziewięć milionów euro w dwa tysiące dziewiętnastym roku, rozegrał ponad sto spotkań, w tym w Lidze Mistrzów. Był częścią drużyny, która zdobyła Mistrzostwo Włoch w dwa tysiące dwudziestym drugim roku. W ataku warto także zwrócić uwagę na Petera Olayinkę, byłego napastnika Slavii Praga, który grał już przeciwko polskim drużynom w europejskich pucharach. To reprezentant Nigerii. Jest dynamiczny, lewonożny i nieprzewidywalny. W defensywie uwagę zwraca Rodrigao, brazylijski stoper, za którego Zenit swego czasu zapłacił cztery miliony euro, pozyskując go z rosyjskiej Soczi. Jest silny fizycznie i nieustępliwy w pojedynkach. Będzie trudnym rywalem dla napastników Kolejorza. W bramce rywalizują dwaj doświadczeni golkiperzy. Mateus Magalhães, były lider Bragi, i Omri Glazer, reprezentant Izraela, który ma na swoim koncie występy w Lidze Mistrzów. Serwis Transfermarkt wycenia całą kadrę Crveny Zvezdy na osiemdziesiąt jeden milionów euro.